Dzień piąty, to jest dzień piąty wyjazdu majowego. I tak, dzień piąty nie był w ogóle obfity w atrakcje. No jedyną atrakcją było to, że sobie pojechałem w deszczu i się nie poślizgnąłem na mokrym asfalcie. No, to jest jedyna atrakcja, że w dniu czwartym nadrobiłem chyba ze 150 km, także dzień piąty był takim, można powiedzieć, powolnym dniem, deszczowym dniem, no i nic nie zobaczyłem. No tutaj spotkałem pana z pieskiem, pilnowali stada owieczek. Piesek bardzo grzeczny, stał i się pilnował. Deszcz padał, a ten biedny pies tutaj mógł. Zresztą no przyzwyczajony na pewno, że moknie na deszczu. I stoją i pilnują owieczek. Ja jadę dalej. Pogadałem chwilę z panem i jadę dalej. Tutaj się zatrzymałem, żeby tam, o, tam daleko widać, ale słabiutko, słabiutko to widać. Tam jakaś autostrada, czy co to było. Tutaj właśnie też filmuję, ona od góry teraz filmuje. Tą autostradę otwierali. Tam jest taka daleko idąca droga. Jeszcze nie była otwarta, jeszcze było zamknięte wszystko. Tu żadne samochody tędy jeszcze nie jeździły. To jest 2023 rok, także podejrzewam, że 2026, jeżeli ktoś tam przejedzie, albo nawet w tym roku 25, no to już to jest czynne i otwarte. No właśnie tutaj jadę boczną drogą wzdłuż tej nowej, jeszcze nieotwartej drogi, autostrady. I tak, oczywiście fajne zakręty, fajne dróżki, no ale co z tego, jeżeli jest mokro i w ogóle nie można się rozpędzić. O, tutaj, no pamiętam, była mgła straszna, nie wiem jak ja wysoko wjechałem, co to były za miejscowości, ale no mgła była bardzo, bardzo mocna. I dlaczego używam też nawigacji, a nie jeżdżę na Google'ach w telefonie? Dlatego, że nawigacja jest motocyklowa i jest wodoodporna i po prostu mogę ją używać w deszczu. No tutaj dojechałem już do pola kempingowego, no także nudny ten odcinek, nie był za ciekawy. Ja nic nie zobaczyłem, wy widzowie też nic nie zobaczyliście. O, jedynie można zobaczyć mój namiot i stoliczek, gdzie się rozpakowałem, i zapraszam na dzień szósty, na pewno będzie o wiele ciekawszy.